Ile pali czołg? Short. Pytanie uwielbiane przez specjalistów, przez czołgistów, dlatego że jest to bardzo trudne do określenia. Niektórzy wręcz uważają, że to coś niepoliczalnego, ponieważ czołg na utwardzonej, prostej drodze może spalać cztero-pięciokrotnie mniej niż w ciężkim, bardzo ciężkim terenie. Mówimy tu oczywiście o spalaniu na sto kilometrów, na przejechane sto kilometrów. Ale i tak warto poznać takie przykładowe wartości. Jeśli chodzi o Leopardy dwójki, to na zwykłej prostej drodze potrafią one zaspokoić się, mogą spalić minimalnie nawet dwieście dziesięć litrów, czyli bardzo niedużo. Natomiast w terenie to spalanie może podskoczyć nawet do siedmiuset dziewięćdziesięciu litrów na każde sto przejechanych kilometrów w ciężkim terenie. T siedemdziesiąt dwa to trzysta sześćdziesiąt litrów na prostej drodze i ponad siedemset litrów w ciężkim terenie. Abramsy, które oczywiście słyną z paliwożerności, na zwykłej drodze trzysta osiemdziesiąt litrów, w terenie ponad tysiąc. Niektórzy nawet mówią, że półtora tysiąca litrów na sto kilometrów. Najprawdopodobniej jest to w okolicach około tysiąca do tysiąca stu litrów na każde pokonane sto kilometrów ciężkiego terenu. Czołg T osiemdziesiąt, gdzie również zastosowano turbinę podobnie jak w Abramsie, na zwykłej drodze jest to pięćset litrów, w terenie od ośmiuset litrów. Od ośmiuset litrów w górę oczywiście. Czołg T dziewięćdziesiąt, tutaj w zwykłym terenie trzysta, na zwykłej drodze trzysta, w terenie siedemset pięćdziesiąt litrów. Nasz P T dziewięćdziesiąt jeden to jest od około czterystu do czterystu osiemdziesięciu do prawie dziewięciuset litrów. Natomiast T trzydzieści cztery, ta legenda drugiej wojny światowej, spalała od stu dziewięćdziesięciu do trzystu litrów na każdy, na każde sto kilometrów pokonanej drogi. Chociaż tu jeszcze trzeba doliczyć te dziesięć do piętnastu litrów spalonego oleju, które pochłaniały ich silniki. Tylko że T trzydzieści cztery był jednak o wiele, wiele lżejszy i mniej mobilny niż współczesne czołgi. Ale dlaczego czołgi tak dużo spalają? Już pomijając to, że są ciężkie, ważą od czterdziestu do siedemdziesięciu ton, to tym głównym powodem jest oczywiście trakcja gąsienicowa, która oczywiście daje gigantyczne możliwości, jeśli chodzi o poruszanie się w terenie, ale niestety pociąga za sobą olbrzymie spalanie. I oczywiście niestety przekłada się to na takie gigantyczne wartości, liczone w setkach litrów. Tutaj, kiedy się zapoznamy z takimi spalaniem, dopiero zdajemy sobie sprawę, jak ważną rzeczą jest logistyka, ponieważ bez logistyki, bez zapewnienia tych wszystkich rzeczy, które potrzebuje czołg, i tu nie chodzi o te wszystkie smary, o ammo, tylko chodzi właśnie o paliwo. Bez tego paliwa oczywiście te czołgi zbyt dużo nie zdziałają, po prostu staną, no i będą łatwym celem, albo po prostu załoga z nich zwieje. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.